Jesteśmy dzisiaj w Centrum Szkoleniowym PPG Industries Poland w Warszawie. Są z nami młodzi adepci sztuki lakierniczej.
Eliminacje były online, 1640 drużyn. Dzisiaj jesteśmy na Młodym Lakierniku tutaj w centrum PPG. A wracamy do rzeczywistości razem z młodymi mechanikami i lakiernikami.
Dzisiejsze wydarzenie, myślę, dobitnie pokazuje, że są wśród nas młodzi ludzie, którzy mają pasję, mają wizję, wiedzą, co chcą i mają ukierunkowaną drogę do sukcesu.
Firma Anes Libata od wielu lat wspiera młodego lakiernika i dzisiaj też jesteśmy z Wami.
Ostatnie 18 lat pokazało mi, jak wielkim zmianom podlega branża lakiernicza. Dzisiaj to właśnie ci młodzi ludzie są przyszłością branży motoryzacyjnej. Będąc częścią tego projektu, jesteśmy dumni, że wraz z tymi młodymi ludźmi, z tym młodym pokoleniem możemy budować wspólną przyszłość.
Dzień dobry, jestem nauczycielem praktycznej nauki zawodu z Zespołu Szkół Samochodowych z Łodzi. Występujemy w finale Mistrzostw Młodych Lakierników. Mamy 3 zespoły z naszej szkoły.
Jestem nauczycielem Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Radzyniu Podlaskim. Mistrzostwa wspieramy w całym ich wachlarzu. Dzisiaj jesteśmy na Mistrzostwach Lakierników.
I tym sposobem przechodzimy do podliczenia wyników i do rozdania nagród.
Miejsce pierwsze, to jedyne najważniejsze, jest Zespół Szkół Samochodowych w Łodzi. Gratulacje!
Młodzi ludzie wykonali niesamowite rzeczy, dotknęli nowych technologii, poznali moonwalka, poczuli się trochę jak Michael Jackson. Ale jest ta energia, jest ta siła, to, co buduje nasze działanie. Bądźcie z nami, również w przyszłym roku będziecie mieli swoją szansę.